Dzień dobry, chłopcy i dziewczęta. A propos warsztatów. Otóż są trzy rodzaje warsztatów dziadka Pawła. Pierwsze kuksa. To jest zrobione z drewna osikowego. Aha, zapomniałem wam powiedzieć, że dziadek Paweł był z czeredą moich kobiet na czele z moją tutaj obecną małżonką.
Witam Państwa.
Na wycieczce. Podjechanie samochodzikiem pod górę
Ślężę.
Ślężę. No i tuptanie, kurde, najgorszym szlakiem, jaki miał się, wszystko przez dziewuchy, bo ona mówi, a tutaj, dziadku, będzie zaraz źródełko. Kuźwa, nie było żadnego źródełka. Dziadek się tak zmachał, poszedł
W odpowiednich butach.
Wysokogórskich.
Tak, wysokogórskich.
Ja jeszcze teraz mam zakwasy.
No ale Dotarł do Wieżycy.
Boże święty. Do Wieżycy dotarłem. Tak. Razem z małżowiną. Znaczy z małżonką.
Wnuczkami.
Wnuczkowie. Oczywiście no są, kurczę. Śmigają po górach jak sarny.
No jak często wyjeżdżają z rodzicami.
Tak, ale adren.
To... Dobrze, teraz wracamy.
Kuksa. Kuksa. To jest oczywiście tak jak nasz Bóg i mistrz przykazał, robiona z osiki. Osika, mówię o Marusie Kochańskim, osika nadaje się właśnie do robienia łyżek. To jest osika też. Tylko trochę pod robaczkiem podmiękły. No i oczywiście dłuta. Dłuta do tego typu. Zaczynamy najpierw tymi. Od środka pyk, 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 dookoła, dookoła.
Ale pokaż dobrze to, o, teraz widać dłuta, tak.
Poszerzając ten krąg. Poszerzamy ten krąg, poszerzamy, poszerzamy i teraz już nie możemy, no bo dłuto jest proste. Przechodzimy do dłuta wygiętego. Oczywiście legendarna pani, może hukniesz logo pani Marcinkowskiej. Nie da rady. No teraz już jest godzina 5 prawie. <clears throat> W każdym razie pani Marcinkowska, znaczy sklep pani Marcinkowskiej, no, nie sądzę, iżby pani Marcinkowska kuła dłuta, hartowała i tak dalej. Ona ma do tego specjalnych chłopaków, czy tam staruszków.
To jest drugie dłuto tejże tego sklepu. Bardziej płaskie, prawda? No, to jest bardziej głębokie, a to jest bardziej płaskie. Więc zaczynamy tym prostym, przechodzimy na to wygięte, żeby zdejmować z dna.
Głębokie.
Nawet tu kurcza paka są, nie wiem, czy to pokaże kamera. Nawet to są ślady po tym dłucie. Ja mam taki zwyczaj, że lubię zostawić ślad narzędzia. Bo mam też takie pierepałki do montowania, na przykład do wiertałki. I tutaj bym zrobił w 10 minut taką dziurę, taki dołek. Ale wykonywanie kuksy magicznej, kultowej miseczki jest to po prostu jak to się nazywa, kurczę?
Spoczywa w rękach, rękodzieło.
Nie, ale chodzi o rytuał. Rytuał kontaktu z drewnem. Kontaktu. Oczywiście można to różnie robić. Można trzymać to tak, prawda? Można trzymać tak. Można sobie zawieszać i tak dalej. Można robić mniejszą. To jest trochę przyciężkawa. Znaczy się obciąć ten cholernie wystający ten. Tutaj jest, <clears throat> można sobie ozdobić, prawda? Można sobie tu ozdobić. To wszystko jest w ramach tego rytuału. Oczywiście to są inne dłutka albo nożyk. No nożyk to już jest wyższa szkoła jazdy. Najpierw nożykiem robimy po całości i później cyk, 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 cyk i tak dalej. Ale jak masz dłuto kątowe, tutaj tego nie przyniosłem z pracowni. Nawet nie wiem, czy to jest, to chyba nie jest robione nawet dłutem kątowym. W każdym bądź razie stoi, stoi. Ten brąz, cudowny brąz, to jest brąz spowodowany powleczeniem dołu. Nie ośmieliłem się zrobić wnętrza. Wnętrze to jest zrobione olejem lnianym, jak widać. No ta kuksa już ma roczek, może trochę więcej nawet. Była na jakichś tam wyprawkach, bo tutaj oprócz kawki możesz sobie naładować drugie danie, nawet dwukrotnie sobie po prostu zaspokoić wymagania głodowe. <clears throat> Drugie. Miska. Szkoda, że to jest w brzozie, bo oczywiście osika jest jak najbardziej do tego celu stworzona wręcz. Brzoza jest już ciężka i można sobie zrobić taką michę do, jak sobie naładujesz tutaj kupę żarcia, no to możesz się najadać, prawda? Nawpierdzielać. Natomiast jak sobie odwracamy to, to tu możemy sobie pokroić, kurde, karkóweczkę, cebuleczkę. Oczywiście to nie musi być aż tak głębokie, wysokie, prawda? Może być dotąd. Oczywiście ciężar będzie mniejszy, a użytkować będzie bardzo podobna. Oczywiście najpierw siekierką i później dłutyma. To już są proste dłuta, tylko bardziej nie takie wgłębne. O, widać, prawda? Że to jest już dłutko bardziej płaskie. No i trzecia rzecz, robienie łyżek, oczywiście, i ozdabianie ich trzonka czymś takim. Jest to Scream Show, o ile dobrze pamiętam. Jest tego do jasnej cholery na YouTube, jak to się robi i tak dalej. Można robić... Jest oczywiście zrobiony ryt nożem, który posuwasz kciukiem. Oczywiście, kurde, przytrzymaj mi to cholerstwo. Posuwasz kciukiem, o. A tutaj prawą dłonią sobie sterujesz kierunek. Albo też, tak jak tutaj zrobiłem, robisz to na zasadzie czegoś takiego. Przesuwasz i dziab, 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 dziab i dalej. Chodzi o to, żeby po prostu było to wszystko celnie wyrysowane. I później całość pokrywasz, zgadnijcie czym. Kawą mieloną. Bardzo dobrze nadaje się do tego Inka, bo jest najbardziej zmielona z kaw dostępnych na rynku. Posypujesz i wcierasz sobie paluszkiem. <laughs> we wgłębienia tego po nożyku. Następnie, żeby to wszystko się utrwaliło, powlekasz to olejem lnianym. Proste? Proste. Żeby, bo to jest taka, jak przejdziesz palcem, jak będziesz robił, przejdziesz sobie palcem, to jest takie nierówne są fakturowe takie, no jak wdziabiesz się w drewno, to ono się rozchyla i robi takie, takie o, takie. I trzeba to po prostu, no dobrze, bo to wchodzi tutaj ta kawa. Natomiast to trzeba po prostu zamknąć. Albo robimy to tylcem noża. Także te trzy podstawowe warsztaty będę prowadził. Zapraszam serdecznie. Na warsztaty są po prostu dłuta. Trochę dłut tych jest, nie tylko Marcinkowskiej. Jest osika. <clears throat> I no, zasada jest taka, że członkowie, którzy wykonają taki sobie przedmiot, zabierają go ze sobą. Na tym polega warsztat, że uczy się działania w drewnie. Oczywiście na początku trzaskasz pobijaczkiem. Pu, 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 pu. Musisz mieć pobijak. Pobijaki są. <clears throat> Oczywiście najpierw robisz to siekierką, piłą dotąd i później dotąd. Tak samo tutaj są takie piły i łapiesz to w taki uchwyt. Musiałem go wytargać tam z tamtej pracowni. Jest to taki koziołek. Jest, wyobraźcie sobie, pień. Jest takie wycięcie w tym pniu. No tak, prostokątne. Kładziesz tam tą kuksę i tutaj klinami z jednej i z drugiej strony ją tuk, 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 tuk mocujesz i wtedy możesz sobie spokojnie zaiwaniać pobijaczkiem i tak dalej. Tak samo tutaj. Tak samo tutaj włazisz w tą, tu jest ten pieniek na nogach czterech, wkładasz beleczkę, połówkę belki <coughs> Uruchamiasz dwoma klinami, jeśli za mało, za dużo miejsca jest, no to z drugiej strony też kliny drzewne i to strasznie mocno się trzyma. Jak coś nie tego, to popukasz sobie z jednej, z drugiej strony, na nowo jest. <clears throat> Oczywiście to wszystko na początku robisz sobie siekierką. Siekierek ci u nas trochę jest. Czyk, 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 czyk. No na tyle to będzie, tak się zastanawiałem, żeby nie robić takiego kurczapaka <clears throat> spędu, gdzie wszyscy naginają siekierami. Nie, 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 spokojnie. Siekierki są małe, wystarczające do tego, żeby sobie ciupać, gadając i tak dalej. Oczywiście jest miejsce na ognisko. Można robić to przy ognisku, bo tamże właśnie jest ten pnioczek na ten uchwytowy pniaczek na właśnie na zaklinowanie <clears throat> wyrobu. I z tych trocin wiórków można sobie później zrobić ogniseczko, na którym będziemy sobie robić, będziecie sobie robić. Już to herbatka jest tam kociołek, na przykład żeliwny, tylko ktoś zajumał dekiel. No to kociołek będzie deklem innym przykryty. Kociołek żeliwny, trójnożny czy czwórnożny, już nie pamiętam. Znakomite żarcie z tego wychodzi. Kapusta, kiełbasa, cebula. Wystarczy. To wszystko będzie na warsztatach. <laughs> Czyli tyle na razie, chłopaki i dziewczęta. Hej!